Do tego psiaka przyjechaliśmy.
Mhm.
E, proszę mi powiedzieć, pani jest właścicielem tego psiaka?
Tak.
Dobrze, a chcie...
To znaczy, my jesteśmy właścicielem od półtora roku, bo moja córka zabrała go, po prostu go ukradła poprzedniemu właścicielowi.
Mhm.
Ma nie, niedoleczalną właśnie wysypkę skórną, nie wiemy od czego, cały czas jest e, diagnozowany. Stosujemy różne środki typu szampony dla e, alergików. E, miał zmienioną karmę.
Mhm. Książeczkę pani ma dla tego psy pieska?
Ja go, że E, Weterynarz powiedział, że dopiero będziemy mu wyrabiać, ale ja nie miałam czasu, wie pani, pandemia i te inne.
Mhm.
Mhm.
Dobrze, a kiedy ostatni raz pani u niego była?
Oj, dawno byłam u niego.
A jak pies jest leczony? Jak on ma pchły na sobie?
E, pies ma pchły na sobie. E,
Tak, i te pchły, y, my już stosowaliśmy i obroże, i kropelki sąsiadka ostatnio przyniosła. No wszystko stosujemy, jest kąpany raz w tygodniu. E,